Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
Tak naprawdę coś, co, do czego przygotowywaliśmy się już kilka lat. Znaczy wiedzieliśmy, że ten moment nastąpi po prostu. Aczkolwiek jeżeli chodzi o nasze dalsze plany, dużo nam to nie zmienia, bo tak naprawdę mamy już swoje założenia, mamy to, to co chcemy realizować. Idziemy tak naprawdę do przodu. Jest to tylko drobny przystanek na naszej drodze, żeby powiększyć wszystko. Portowanie to jest nic innego jak przerobiania gier z wersji pecetowych na, na, na konsolę, znaczy przepraszam, no tak, z pecetowych na konsolę, bądź odwrotnie też takie zlecenia również nam się zdarzały. My zajmujemy się tym już od czterech lat. W drugim roku działalności tak naprawdę jak stwierdziliśmy, że, P C, że portowanie jest czymś, co potrafimy, co fajnie nam wychodzi, co tak naprawdę jest naszym stabilnym biznesem, to co na co po prostu mamy popyt przede wszystkim. Chcemy po prostu rozwinąć się, no a widzimy, że rozwój w portingu jest, jest widoczny, aczkolwiek jest on według nas za mały, po prostu. Chcemy dlatego rozwinąć się bardziej w game devie. Jest to coś, na co, na co inwestują wszystkie nadwyżki nasze finansowe i mam nadzieję działać w tej, tej branży bardziej. Oczywiście nie rezygnujemy z portingu równocześnie. Jeżeli chodzi o horror Dark Moonlight, nasza pierwsza gra, no to już od dwóch lat tak naprawdę rysujemy fabułę. Tam jest gra typowo fabularna. No tak jak mówiłem, my tutaj głównie e, wzorujemy się na takich grach jak Resident Evil czy, czy Silent Hill. To są gry, w których wątek fabularny jest niezmiernie ważny. Oczywiście musi mieć odpowiedni klimat, straszyć ludzi. Dlaczego horrory? No przede wszystkim też wywodzimy się z graczy, którzy lubią tego typu gry, e, którzy, jakby nie było, jest tych graczy sporo. Przede wszystkim jest to gra, jest to typ gry, który nie jest aż tak mocno niszowy, ma, swoje, ma rzeszę swoich fanów, a przede wszystkim jest bardzo ciężki do zrobienia. Robiąc taki tytuł, tak naprawdę, jeżeli nam się to udaje, to już wychodzimy na rangę tych spółek, które mało, mało, mało która spółka to osiągnęła, może tak powiem. Jest część horrorów takich niskobudżetowych, które po prostu nie wychodzą. Ale dobrze zrobiony horror naprawdę sprzyja, daje wiele, wiele frajdy, wiele radości, przede wszystkim bardzo dobrze się sprzedaje. Jeżeli chodzi o zeszły rok, to było w ten sposób, że kończyliśmy go na poziomie trzech milionów przychodu. Zysku mieliśmy milion sto, w końcóweczki panu nie powiem, chyba sto sześćdziesiąt chyba, nie jestem pewien. Nasz pierwszy rok, już ten, pierwszy kwartał w tym roku kończymy z wynikiem milionem, powyżej miliona przychodu, z zyskiem na poziomie powyżej dwustu dwudziestu sześciu tysięcy. Generalnie, no tak jak już, jak już mamy po prostu taką tendencję, wiemy, ile, jakie mamy moce przerobowe, wiemy, ile mamy projektów na ten rok zaplanowanych, więc wiemy już, że ten rok nie będzie gorszy, wręcz przeciwnie.
Będzie tak naprawdę lepszy niż poprzedni, nawet doliczając koszty wprowadzenia na giełdę, które tam się inaczej księgują i to też również liczę jako koszt, to wciąż powinniśmy być wynikiem tak naprawdę podobnym do roku poprzedniego, czyli de facto tak naprawdę większym, bo wiadomo, większość kosztów nam się w tym roku księguje, aczkolwiek mamy ten sam wynik, więc to znaczy mamy po prostu więcej. Rozwijamy oba nasze działy. Jeżeli chodzi o porting, jak najbardziej nie rezygnujemy z rozwoju, jest on w tym momencie w bardzo dobrym miejscu, no aczkolwiek nie rezygnujemy, no, przepraszam, nie, nie rezygnujemy z rozwoju i chcemy po prostu bardzo mocno inwestować w gaming. Na ten moment, no mam nadzieję, że powiem tak, do końca roku tak naprawdę my możemy zaskoczyć wynikami. Uważam, że wyniki to jest coś, co każda spółka powinna mieć na pierwszym miejscu, a nie jakiś zwykły po prostu P R, informacje, które do niczego nie prowadzą. Według mnie wyniki wynikami spółka się broni tak naprawdę. Czas pokaże, jak to wszystko będzie. Jeżeli chodzi o nasze pierwsze takie większe marketingowe show, to planujemy to na koniec roku, gdy będziemy bliżej przede wszystkim naszej pierwszej gry, naszego dema, dema naszej pierwszej gry, bo planowany jest na pierwszy kwartał przyszłego roku, wtedy, wtedy zamierzamy więcej informacji na ten temat udzielić. A do tego czasu tak naprawdę wyniki robimy co, co umiemy tak naprawdę i działamy w naszym segmencie.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.